Boże, jakby ta Polska nudno wyglądała bez twojego udziału.
O Jezu, jak mi miło strasznie.
Naprawdę. I to nie jest tak, bo wiesz co?
Cieszę się, że ktoś potrafi docenić, bo czytelnicy doceniają, ale tutaj to tak różnie.
Ale naprawdę, bo to wiesz co? Bo to sztuka tak, tak się ubrać i, i być sobą.
To prawda, to prawda, bo ja zawsze jestem sobą i dlatego też się nie przebieram i myślę, że trochę czasu ludziom w show biznesie zajęło zrozumienie, że ja taka byłam zawsze, a to nie jest na potrzeby gdzieś tam medialne, tylko to jestem ja i myślę, że dlatego to się też broni.
Tamara, a co byś powiedziała właśnie dziewczynom, które e, coś im w duszy gra, ale boją się, tylko stroją się do kościoła i czasami na, na zakończenie roku szkolnego, tak odświętnie, żeby tak dwadzieścia cztery godziny na dobę szaleństwo.
Ja bym powiedziała, że życie jest za krótkie, żeby oszczędzać wyjątkowe rzeczy na wyjątkowe okazje i jeżeli kobiety będą siebie traktować, nie tylko kobiety, ale faceci też, jako coś, co jest warte celebracji każdego dnia. Nie chodzi o próżność, tylko o to, że życie, z życiem się trzeba cieszyć, a nie odkładać na później, na kiedyś tam na coś lepszego. I to daje niesamowite szczęście, bo każda kobieta, jak wygląda pięknie, ona się też pięknie czuje i e, też taką energię rozdaje dookoła i to strasznie widać i to widać po moich czytelniczkach. A jeżeli ktoś nie ma odwagi, żeby od razu zacząć szaleć ze wszystkim, co ma w głowie, to zawsze mówię, żeby zacząć od dodatków, od butów, od torebek, bo to ośmiela i też czasami przyzwyczaja otoczenie do tego, że mamy w sobie tą ekstrawagancję i potem jest coraz łatwiej tą granicę przesuwać, a też daje taką wolność poszukiwań bez gdzieś obawy o to, że się wyjdzie śmiesznie albo jakoś niestosownie.
Teraz mamy już pokazy na wiosnę, lato.
Tak, dzięki Bogu.
Co byś, e, że tak powiem, e, na pewno poleciła do nabycia w swojej szafie na wiosnę, lato? Takie trzy niezbędniki.
Na pewno nadruki, na pewno też takie fakturalne zdrowie, zdobienia, czy jakieś żakardy, bo one też wracają. W sferze koloru myślę, że na pewno neony wrócą, bo to jest neony, kiedyś było tak, że raz neony, potem pastele, potem znowu neony, potem pastele, a teraz to się miesza i to jest to sezon. I metalik, metalik, który już nieważne, czy jest wiosna, lato, jesień czy zima, on jest w każdym sezonie, tylko po prostu się zmienia na z płaszczy, na gdzieś tam marynarki, potem na kamizelki, więc jeżeli trzy rzeczy, to jakieś nadruki, takie azteckie też na pewno, na pewno właśnie neony łamane przez pastele i na pewno jakieś faktury, czyli żakardy to na wieczorowe wyjścia.
Trzy gwiazdy, które najbardziej błyszczały nam na tak zwanych ściankach modowych.
W tym roku myślę, że tak. Joanna Horodyńska na pewno zawsze. E, powiedziałabym, że Monika Olejnik, bo ona ostatnio tak bardzo, ona zawsze była modowo gdzieś tam bardzo e, skierowana i w ogóle się tym interesowała. Natomiast w tym, e, w tym sezonie to zimą pokazuje bardzo dużo kolorów, co mnie się strasznie podoba. E, myślę, że Margaret. Ona dlatego też te stylizacje, one są dla wielu dyskusyjne, ale ja wolę ludzi, którzy eksperymentują, są odważni i wnoszą jakieś takie, taką nutę szaleństwa niż są nijacy. I ona jest taka bardzo, bardzo w swoich stylizacjach. To jest ona, bo ja też ją znałam, zanim w ogóle nie śpiewała, bo śpiewała bardzo długo i prawie zawsze, ale zanim gdzieś tam wypłynęła i to jest stoprocentowa Gosia. Także myślę, że to są te trzy osoby, które ja bym...
A jeden król.
Jeden król, myślę, że Radzimir Dębski to wy-, wygrał w tym roku serca kobiet i ścianki i po prostu wszelkie eventy, bo to, jak on wygląda, jest bardzo spójne z nim. To jest trochę taka nonszalancja, ale wciąż bardzo męska i jednocześnie świadoma, jeżeli chodzi o to, co jest modne i co się nosi.
Dziękuję, piękna kobieta i mądra.
Dziękuję ci bardzo.
I taka młoda.
O, dziękuję.
O.